Zaraz ja baczę, że duże, też, co jest potrzebne w Ukrainie w cerkwici, ce, to e, nasza obecność. Na przykład, e, nasza obecność świecjanników i bo poszczanych osób, mnichów powinna być більшою, na przykład w likarniach tej poranieni. Mają być obecni, nas trochę brakuje. Ja mają taki dość nie wiem jak to wygląda je w kamice pułkierskie diecezji wojskowe, nie w tych, co późnate, ale pułkierskie diecezji, a ja na to zwraca uwagę, że możemy o bieższe, bytę no przysługić z tym ludźmi, jaki jest, no żartfomie ci winny, nie tylko wojskowi, ale także i maryjane, jaki duży czas tu stojący was na takich jak dzisiaj w Kiewie nocny obstrzel. Nasza przysłudnictwo z siemią, my to rozumiem, że ci ludzie po stracie kogoś bliskiego, czy człowieka, czy baćka, czy syna, zostająci ze swoją biedą sami, po tych wszystkich yy, uroczystych pogrzebach, wony no, tak naprawdę yy, no, z tym strażdaniem zostają sam na sam i cerkwo mogłaby być dla nich taką no bardzo dużo dużo konkretną i ma buty. i na pewno też czuję niezbędne zaraz. To e, wychowania nowego pokolenia. Co może to, trochę absurdno звуczyć, że picza z winy, kowy, no, mają różne różnych kiedy nie możemy nawet zrobity tak na przykład do zwyczajnej uroczystej mesy w tam w Berdyczu, i bo jest swój meżnie, jaki dla mnie troszeczkę nie zrozumiał, ale co, moja osobiste, takie jakieś może miłkowania, ale ja baczę, że my mamy zaraz duży akcent postawy na wychowania dzieci i młodzi, żeby im przedate cienności, bo my rozumiemy, że dużo bohato zaraz ludzi Ukrainę, Ukrainę, dużo bohato ludzi zaraz je z kalicznymi tej winoju, z rannymi I, i to świadczy o tym, że nasza kraina, nasz naród potrzebuje takiego nowego potychu.